Cześć, to znowu ja. Dzisiaj dalsza część Let's Play Minecraft. Jak widzicie, mam już kilof, siekierkę, miecz i, i motykę. Piasek, schody, patyk i deski. Dzisiaj będę próbował zdobyć żelazo. Yy, przepraszam, byłem na chwilę za, na Z W. Dobra, da, idziemy. Dzisiaj będziemy, będę próbował zdobyć piasek i będę próbował powiększyć sobie dom. Jak widzicie, mam nowy skin. Jeszcze nie wyrosło. Dobra, muszę zrobić sobie gdzieś taką kopalnię. I zrobię sobie domek z kobla. Na razie zrobię na kilof. Zrobię kilof. No. Dobra. Przepraszam was, że tak dwa filmiki w dwóch częściach, ale nie wiem, coś mi się chrzani fraps i robi mi w dwóch częściach. Nie wiem, aby ktoś wiedział, co zrobić, niech pisze w op- opisie filmu. Dobra, teraz muszę zrobić pochodnie. Kurde, ten patyk. Dobra, yy, będę próbowała zrobić. Dobra. O, właśnie. Muszę znaleźć jakąś owcę, bo muszę zrobić łóżko. Jest mięsko. O, są dwa. Dobra, muszę coś przegryźć. Okej, robi się wieczór, a ja nie mam łóżka.